Siemaneczko! O! Z tej strony Keriota. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Denka, serwer pvp.pl. I co? No i jesteśmy na arence 1 vs 1. Bo na standardzie nikt nie gra, ja wolę standard, no ale już trudno. Dobra, jedziemy go. Może mi się uda, już mam tutaj czwarty level. Czwarty albo piąty. Nie, sorry, piąty chyba. Tak, mam tutaj piąty albo nawet szósty. Ten. Chcę sobie oszczędzić koksy. Serio, lognął? Z kim ja w ogóle walczyłem? Super! Serio? Zostań przy życiu, czy coś takiego? Nie wiem. Jeszcze się muszę trochę Angla poduczyć, szczerze mówiąc. Tak trochę bardzo. Dobra, lecimy. Ysy! Ono mi tu! Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Serio? Serio? 3,5 serduszka mu zostały. Okej. Mogę go dalej bić, tak? Ysy znowu. Rewanż. No, i ty. Ta sama mapa, dobra. Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Pali się? Nie, to ledwo. Na koksie czy na refilu? Na refilu jest. Dobra, szybko refila. A, refil nie pomaga, co ziomuś? Refil nie pomaga. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Okej, ten sam pomysł w tym samym momencie. Okej, zaraz, zaraz. Dobra, lecimy go! Nie ma, nie ma bata! Nie przejdziesz! Tak, nagram to. Okay. Dobra, teraz go musimy zrąbać. Znaczy, zrąbać. Uhu! Really? Wyszedłem! Oszukali mnie! Dobra, witajcie na kolejnej walce. To jest nie fair, ja z niej wyszedłem, bo nie chciałem z ziomkiem walczyć, tylko z innym. I mnie wrzuciło do tej gry. Spalę się? Spaliłem się! Hurra! Dobra. Witam was na następnej mapce. Teraz jesteśmy z Mister jakiś tam, coś tam, Sipsode, mode, ode, kode, fajne, bode, mode. Really?
Okej, jeszcze jedna. Dzisiaj ze wszystkim. Dobra, siemaneczko na kolejnej mapce. Znowu z... No, już jedną mapkę nagrałem z Mr. Sipsode. Nie wiem, czy będę z nią... Nie wiem, czy ją wrzucę, o to mi chodzi. Spadł. He, lol. <laughs> Ejejej, fajnie. Wow, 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 wow. Dobra, Mr. Sipsode do mnie idzie. Poczekamy. Poczekamy. Naprawdę? Dobra. Jedzie? Jej! Wygrałem! Hurra! Hurra! Hurra, dobra, to gdzie jest Mr. Sipsode? Dobra. No i tak. Serio. Okej, nieważne. Po tym nagraniu teraz dzięki wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli wam się podobało, dajcie mi lajka, jeżeli wam się nie podobało, no to też dajcie lajka, no. Co wam szkodzi? Naprawdę ludzie, co wam szkodzi? To jest jedno kliknięcie. Jedno kliknięcie. O, jakiś gościu. Liget. Akurat na koniec nagrania przyszedł, no. <laughs> To dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. No i nara.